Rozpoczynam trening ramion. Zwiększyłem ciężar na jedenaście i osiem kilograma. No i teraz będzie wielkie wyzwanie. No i zrobię jeszcze trzy takie serie. Pomyliłem się i te sztangielki miały, mają jedenaście kilogramów i trzydzieści deka.
I takich serii zrobię jeszcze cztery i to będzie koniec południowego treningu. Po południu będą robione barki.